Dzisiaj chciałam pokazać, jak zrobić piernik pomidorowy. Jeżeli interesują Was zdrowe przepisy, zachęcam do subskrypcji. Już niedługo pojawi się ich więcej. Potrzebuję jedną szklankę pomidorów z puszki. Do pomidorów będziemy dodawać pół szklanki, w moim przypadku erytrolu, dwie szklanki oleju rzepakowego. Do oleju, erytrolu i pomidorów dodajemy również jednego całego banana. Całość blendujemy na gładką masę. Całość po połączeniu wygląda tak. Odstawiamy tą miskę. Do drugiego naczynia dodaję suche składniki, czyli dwie szklanki mąki, połowa przyprawy do piernika, albo możemy ją zastąpić cynamonem, kolendrą, goździkami, kardamonem, to co kto lubi. Dwie łyżki kakao. No, sporo mi się sypnęła, druga mniejsza. Pół łyżeczki proszku do pieczenia, łyżeczkę lub pół łyżki, kto woli, sody oczyszczonej. Jeszcze szczypta soli. Suche składniki trzeba ze sobą wymieszać. Jeżeli chcemy, żeby w pierniku były jakieś bakalie, to można dodać je teraz. Ja dodaję do swojego piernika orzechy włoskie. Kruszę. I teraz będę łączyć z sobą składniki płynne z suchymi. Całość mieszamy łyżką do połączenia.
Po wymieszaniu będę przelewać wszystko do formy keksówki. Całość wstawiam do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni na czterdzieści do pięćdziesięciu minut. Pieczemy do suchego patyczka. Tak wygląda piernik, a raczej jego część, bo już w większości został zjedzony. Yy, ma troszkę lekko pomidorowy posmak, troszkę taki czerwonawy kolor, yy, ale nie jest to jakoś bardzo wyczuwalne. Ogólnie przepis polecam. Piernik pomidorowy.